Gdy mówimy o polskim rynku muzycznym, nie możemy zignorować dynamicznie rozwijającego się zespołu Trupa Trupa. Ostatnie wydarzenia pokazują, że rodzime twórczości nie mają sobie równych, gdy chodzi o zdobywanie międzynarodowego uznania. Grupa pod przewodnictwem Grzegorza Kwiatkowskiego zdobyła serca wielu słuchaczy, a ich twórczość nie tylko przekracza granice, ale również wywołuje głębokie refleksje. Zespół z Gdańska w tym roku wydał album zatytułowany Mourners, który szybko zyskał miano jednego z najlepszych płyt na świecie. Specjalistyczne media, takie jak Rainy Day oraz W X P, niekomercyjna publiczna rozgłośnia radiowa z Filadelfii, doceniły jego wartość artystyczną. To jednak nie koniec ich osiągnięć. Już dzisiaj, w czwartek ósmego sierpnia, Trupa Trupa wystąpi w programie World Cafe w amerykańskiej stacji N P R, jednym z najpopularniejszych programów muzycznych tego medium. Dzięki audycji, która obejmie zarówno rozmowę z Grzegorzem Kwiatkowskim, jak i koncert zespołu, ich muzyka dotrze aż do trzystu pięciu stacji radiowych w całych Stanach Zjednoczonych. Kwiatkowski zdradził, że zespół planuje jeszcze w tym miesiącu rozpocząć pracę nad nowym albumem, co tylko potwierdza ich nieustanne dążenie do rozwoju i twórczości. Trupa Trupa to nie tylko zespół muzyczny, ale również grupa o bogatej artystycznej wrażliwości. Grzegorz Kwiatkowski, lider zespołu, zaprezentował swoje umiejętności jako autor eseju w prestiżowym czasopiśmie literackim World Literature Today. W swoim tekście odniósł się do różnych tematów, takich jak Agnieszka Holland i film o Franzu Kafce, a także do współczesnych zagadnień geopolitycznych w Europie Środkowo-Wschodniej. Co więcej, zespół zyskał również uznanie w Polsce, zdobywając popularność i wyróżnienia. Niedawno stworzyli muzykę do filmu reżyserki Zielonej Granicy, a ich wydawnictwo znalazło się w kilku zestawieniach najlepszych albumów dwudziestego piątego roku. To tylko potwierdza, że ich twórczość nie tylko interesuje międzynarodową publiczność, ale także zyskuje uznanie na rodzimym rynku. Podsumowując, Trupa Trupa udowadnia, że granice nie stanowią przeszkody w dążeniu do sukcesu. Ich twórczość nie tylko inspiruje do przemyśleń, ale również wyznacza nowe trendy w polskiej muzyce. Z niecierpliwością czekamy na dalsze kroki zespołu oraz ich kolejny album, który z pewnością przyniesie nowe emocje i artystyczne doznania.